Cześć, omawiamy starty koni, które biegały przed tygodniem i w sobotę pierwszym koniem był Konal Sernach i tak specjalnie go zostawiliśmy dla Szczepana, żeby przyjechał, bo to jego koń osobisty. No i było widać, że jeszcze jest zielony, ale się ładnie końcem zbierał. Widać, że będzie mu pasował dłuższy dystans, to taki silny, wyrośnięty koń, ale jeszcze nie ma doświadczenia i bardzo mnie cieszy, widać, że na pewno się będzie rozwijał i będzie mu się podobały te wyścigi. No i w kolejnym starcie Lady Gabi nas lekko zawiodła. Wydawało się, że powinna dobrze czuć się. Nie chcemy biegać grupę niżej. Musimy się przemęczyć jakoś jeszcze do przegrupowania. Ale widać, że jakby straciła ten błysk, który miała na wiosnę w zeszłym roku i dwulatką. I tak ciężko nam do niej dotrzeć, co tam się dzieje, ale może się rozbiega, dobrze wygląda, ale biega poniżej naszych oczekiwań. No ale za to na przykład Sileroy się super pokazał, bo w dobrej stawce wywalczył piąte miejsce i tak widać, że to koń, który jak mu się ułoży, to stać go na to, żeby zawalczył tutaj o jakąś wygraną kiedyś tam. Także Sileroy nas pozytywnie zaskoczył, a najbardziej pozytywnie nas zaskoczył Adalen, który potrafił wrócić do takiej swojej starej formy, gdzie potrafił naprawdę na ostatnich metrach ładnie przerzucić i tu było podobnie. I widać, że ten koń im dalej, tym lepiej. Lubi dystans, lubi się jakby rozbiegać i końcem się rozciąga, przerzuca. No, strasznie dobre wrażenie pozostawił po sobie. No i rokuje jakieś tam nadzieje na następne starty. I w niedzielę zaczęliśmy od dwóch takich klaczy, które jakby słabiej liczyliśmy, bo miały słabsze wyścigi. No niestety wyścig nam się nie złożył, bo Szczepan poprowadził, Aśka nie mogła podtrzymać tej Elwas, ta Elwas mocno chce. No i też mam takie przemyślenia właśnie, żeby, ponieważ Elwas chodzi tak ostro, żeby pójdziemy w kierunku skrócenia dystansu i gdzieś tam jej znajdę jakiś wyścig. Chociaż też źle nie biegała, tylko że niestety przez to, że się nosi, to końcem się zatrzymuje. I brakuje jej trochę paliwa, ale jest po długiej przerwie, także mamy nadzieję, że się będzie rozkręcała. Zirael zrobiła bardzo dobry wyścig, No tam końcem jeszcze trochę oddawała, a też chyba trochę dla niej ten dystans za krótki, będziemy celowali. Mi się wydaje, że to jest taka klacz 1400-600 i zobaczymy. Dużo mam tych koni starych i muszę je jakoś rozdzielać, bo mało jest tych wyścigów dla starych koni i dlatego tak ciężko mi celować z dystansem, bo tam, gdzie mi pasuje dystans, to powiem biegać 4-5 końmi. Dobra, i Johnny <clears throat> Double biegał w niedzielę również w wyścigu o memoriał Jerzego Jednaszewskiego, to taki przygotowawczy do derby. No, tam było widać, że dalej jest surowy, nie boi się koni, jeszcze nie jest taki dojrzały, boi się walki, nie chciał tam przejść po kanacie, bo było za ciasno, pomimo tego, że miał dużo miejsca. No jakby tym wyścigiem przekonał nas do tego, żeby skreślić go z derby i żeby jakby zaproponować mu taką lżejszą ścieżkę, żeby mógł spokojnie dojrzeć i jakby wzmocnić się i fizycznie, i psychicznie. Także myślę, że to z tego konia jeszcze będziemy mieli pożytek. Jak nie w tym roku na jesieni, to w przyszłym. To naprawdę fajny koń. Nie ma sensu go jakby eksploatować nadmiernie i żeby go wymordować. I w następnym starcie Mary Blueberry to też taka zielona jeszcze klacz i no akurat dla niej bym wolał drugi, też dłuższy dystans. Nie ma tych wyścigów, także mogę sobie wybrać. I no i całkiem przyzwoicie biegała. Pomimo tego, że lepiej dla niej by było, żeby było dłużej. I Monte Carlo na koniec dnia pod dużą wagą ładnie się tam porozciągał. Co prawda słaba stawka, ale no, koń zrobił dobre wrażenie i zobaczymy, jak on z lepszymi końmi się będzie prezentował w kolejnych startach. I to by było tyle. A teraz jest przerwa na Służewcu i konie nie biegają. Na Służewcu jest dyskoteka. <laughs> I właśnie taka przerwa w środku sezonu to jest tragedia, bo te konie taki mają swój rytm. Później po tych przerwach konie gromadzą się w wyścigach, bo jakby nie ma zachowanego rytmu i znowu będą duże zapisy i tak dalej, ale jak widać nie za bardzo to kogoś obchodzi, co tu się będzie działo z końmi, czy mają rytm, czy nie mają. To szkoda słów.
Nie będę marudził i przechodzimy do Wrocławia. Wrocław to jest w ogóle inne miasto, w którym się inaczej pojmuje wyścigi konne. Jest dużo publiczności, wchodzą sobie ludzie za darmo, z kocykami, pieskami. Nie ma ochrony, każdy się tam dobrze czuje. Jest dużo punktów gastronomicznych, można sobie zjeść, posiedzieć. Jest taka fajna, przyjacielska atmosfera. Nie ma segregacji rasowej, <laughs> tak jak na Służewcu się to właśnie odbywa. No ja w tym Wrocławiu się naprawdę dobrze czuję. Lubię tam jeździć, pomimo tego, że nie jeździłem dużo od dawno, tam chyba byliśmy 2 czy 3 lata temu, ale no ten Wrocław jakby, Szczepan jedzie na naszych koniach, on bardzo dobrze zna, zaczynał z Wrocławia tam ściganie. No i pojedzie nasza Wedding Ring, trafiła na kilka trudnych rywalek w nagrodzie konstelacji 1900 metrów, to tak jakby dla niej by było bliżej tego chyba jej optimum 1600, 1800. Ale to wciąż zależy od tempa, jak te klacze będą biegały. No, poniesie dużą wagę, ponieważ biegnie grupę niżej, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest kilka koni z zagranicy, także będą fajne wyścigi. I drugim koniem, którego zabieramy do Wrocławia, to jest Striełka w handicapie. Będzie biegała. No i Striełka w tych handicapach jakoś sobie radzi z takimi przeciwnikami równymi sobie. Miejmy nadzieję, że i tutaj pobiegnie. I to tyle. No, za tydzień będziemy gadać już o wyścigach takich z dużej półki. Tu jest duży dzień wyścigowy, kolejny na Służewcu. I wtedy powiem Wam więcej o koniach, które będą startowały. Dzisiaj to na tyle i do zobaczenia w przyjaznym Wrocławiu, w przyjaznym, wesołym i otwartym, niezadrutowanym i napełnionym ochroniarzami i drutem kolczastym Służewcem. Wrocław to inny sposób postrzegania wyścigów konnych. Do zobaczenia w przyjaznym Wrocławiu.